I zapraszamy do tego przeglądu wideo na temat walki z wysokim ciśnieniem krwi Ultra Cardio X. Wysokie ciśnienie krwi jest stanem, który dotyka miliony ludzi na całym świecie i może powodować poważne komplikacje, takie jak zawał serca, udar mózgu i niewydolność nerek. Na szczęście istnieje wiele sposobów radzenia sobie z nadciśnieniem, w tym zmiany w diecie, regularne ćwiczenia i przyjmowanie leków napisanych przez lekarza. Jednak wiele osób nadal ma problemy z utrzymaniem ciśnienia krwi pod kontrolą. Dlatego zdecydowaliśmy się zrobić ten przegląd wideo, aby przedstawić Ci Ultra Cardio X, który może pomóc kontrolować wysokie ciśnienie krwi w sposób naturalny i skuteczny. Zawsze cierpiałem na wysokie ciśnienie krwi i musiałem przyjmować leki na receptę przez lata, aby utrzymać ciśnienie krwi pod kontrolą. Jednak nawet po zażyciu leku moje nadciśnienie wciąż rosło, co sprawiło, że martwiłem się o ryzyko powikłań. Wtedy znajomy zaproponował mi Ultra Cardio X, który zwalcza nadciśnienie. Postanowiłem spróbować i po kilku tygodniach stosowania zauważyłem ogromną poprawę ciśnienia krwi. Straciłem wysokie ciśnienie krwi i czułem się spokojniejszy i bardziej zrelaksowany. Po kilku miesiącach ciągłego stosowania Ultra Cardio X postanowiłem umówić się na wizytę u lekarza, aby zobaczyć, jak moje ciśnienie krwi jest. Dopiero wtedy dostałem niesamowitą wiadomość, że moje ciśnienie krwi jest całkowicie pod kontrolą i nie muszę już przyjmować przepisanych leków. Jestem bardzo zadowolony z wyników Ultra Cardio X i polecam wypróbowanie go wszystkim cierpiącym na nadciśnienie. To zmieniło moje życie na lepsze i jestem pewien, że może również zmienić Twoje życie. Przed zakończeniem tej recenzji wideo przypominamy wszystkim, że Ultra Cardio X można kupić tylko na oficjalnej stronie internetowej. Niestety na rynku jest wiele fałszywych produktów, które mogą zaszkodzić Twojemu zdrowiu, dlatego zalecamy, aby robić zakupy tylko z oficjalnej strony internetowej. Aby Ci pomóc, zostawiłem link do oficjalnej strony internetowej w szczegółach poniżej. To była moja recenzja wideo na temat Ultra Cardio X. Jeśli próbowałeś Ultra Cardio X, podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach poniżej. Chcemy usłyszeć Twoją opinię i wiedzieć, w jaki sposób Ultra Cardio X pomogła Ci kontrolować wysokie ciśnienie krwi. Polub ten film i nie zapomnij podzielić się nim z przyjaciółmi i rodziną, którzy doświadczają problemu z wysokim ciśnieniem krwi.